Z tej strony KRIS-SIMMANIAK.
Cześć.
Witamy Was w kolejnym odcinku Days Gone. Co my tu ostatnio robiliśmy? Przyjechaliśmy po część do łapy Boozera, nie?
Tak.
I co teraz?
I napatrzyłam się na te naleśniki.
Dobra, czekaj, bo my teraz musimy wrócić tutaj, ale planowaliśmy ostatnio, że jeszcze zahaczymy. O co my tu zahaczymy? <laughs> Obóz wypadowy.
Tak. O ten obóz wypadowy. Tu byliśmy chyba.
Tu byliśmy, nie?
Tak.
Tak, bo kryjówka na górze to jest nasze.
To jest nasze.
Dobra. To jedziemy, a tutaj?
Do tego obozu wypadowego.
O, tu by się przydało skoczyć. Jest najbliżej chyba, co?
Mhm.
Tutaj. Zaraz oznaczymy to. I jeszcze gdzieś tutaj mieliśmy skoczyć do...
To czerwony ten punkt. O tam.
Aha! Łowca też obozów wypadowych. Tu byśmy dwa obozy załatwili i mielibyśmy dodatkowe punkty
Przy jaskiniach. No, no. Mm.
i kasiorkę.
Spójrz w dół mapki.
Sorki.
Zobacz, jest ten plasterek. Widzisz? O, i jeszcze o.
Aha, teren badań Niro.
Tu mamy, tak.
To tutaj byłaby też ten, sterydy, nie?
Miro, właśnie, tak. I kondycję byśmy mogli podnieść.
Dobra. To po kolei wszystko tutaj po prostu obskoczymy, bo po prostu trzeba trochę dopieścić uzbrojenie i tego typu rzeczy, bo ciągle sobie nie radzimy.
Okej.
Jak z ostatnią nieszczęsną tą drugą hordą. Po nocach mi się śni. Jeszcze chyba za pierwszym razem jak grałem, to mało co ich zostało i kurczę zginąłem. Dobra.
Wiem, że jestem upierdliwa, ale zajrzyj do bagażnika tego policyjnego samochodu.
Się robi.
Jak mamy jechać na te obozy, rozumiesz?
Dobra.
Lubię mieć lekki zapas broni.
Tu jest otwarte, tu na pewno nie będzie apteczki. Dobra, skoczymy na ten obóz.
Mhm.
Daleko nie jest. Niecały kilometr. O! Tutaj przejadę. Przejadę.
Aha. Nie chcę się pchać tutaj mostem, bo... Ło! No popatrz, jak mnie zrzuciła.
Nasz biedny motorek.
No kurczę, jeszcze właśnie chodzi o to, że...
Szybko podnoś go.
Ucierpiał.
Tak. Podtopił się.
Ale nie dymi.
Ale się podtopił.
Może jakby dłużej był w wodzie. Dobra. Ta czerwień... Czerwień działa jak, kurde, płachta na byka, nie? Będzie walka.
Oj, będzie się działo. W prawo. Lewo. <laughs> Czuję się, jakbym jechała.
Aha.
Nie, nie, nie. Snajper.
O.
No, kurde.
No pięknie.
On to powiedział.
Dobra.
Wybebeszko.
Czekaj, czekaj, bo... Zaraz się nim zajmę, tylko...
Musisz naprawić, nie?
Na spokojnie.
Mam cię. Okej.
Czekaj, gdzie on jest?
Na drzewie.
Tutaj bliziutko, nie?
Kończy mi się amunicja.
Mhm. Tamtym drugim.
Nie.
I jeszcze motor nam zepsuli. Co za kurde.
Ta broń jest tak celna. Czekaj, czekaj. Cofnijmy życie.
A gdzieś jeszcze dwóch powinno być, albo chociaż jeszcze jeden. Nie na tym drzewie, na tamtym drugim.
Już spadł.
Aha.
Znaczy nie spadł, tylko po prostu zawiesił się.
Ale klientka gdzieś się tam kręci.
Nie, nie spadł.
Nie, nie spadł.
Ale dostał.
I dostałeś znowu.
Tego czatownika mniej.
Leci na ciebie. Ktoś za tobą.
Sukinsyn chowa się w tamtych krzakach, na pewno!
Dobra. O. Fajnie.
Subcio.
Co my tu możemy mieć? Zwiększa początkową premię, wydłuża działanie koktajlu regeneracyjnego. Nie, no to mnie nie interesuje akurat. Znacznie zwiększa obrażenia zadawane za pomocą stworzonej i znalezionej broni białej. Egzekutor umożliwia atakowanie ciężkich świrusów z ukrycia. Dodaje również możliwość zabicia ciężkich świrusów i dużych zwierząt po wyswobodzeniu się z szamotaniny.
To jest dobre.
Dobre, nie? Ale jeszcze
Mhm. Skupiony strzał.
No właśnie. Zapewnia większą precyzję poruszania się i celowanie z broni dystansowej. A ta precyzja jest mega, mega ważna.
Tak, jest ważna.
Bo ciągle na nią narzekamy. Dobra. Odblokowany. I teraz jeszcze morderczy krąg. Umożliwia przeprowadzenie ataku dystansowego bezpośrednio po ataku w zwarciu, by zadać wrogowi potężne obrażenia. Zwiększa początkową na koncentrację. A, widzisz, bo wychodzi na to, no właśnie, że jeszcze koktajl na koncentrację.
Mhm.
To jest dobra sprawa. To teraz nie wiem. <laughs> Ogień zaporowy sprawia, że każda broń dystansowa użyta podczas skupienia ma zwiększoną możliwość powstrzymania słabszych przeciwników. O, umożliwia przeładowywanie broni dystansowej.
To będzie nam bardzo potrzebne.
Bo też na te przeładowywanie ciągle narzekam.
Tak, ciągle narzekam. Narzekamy właściwie, że tak to trwa długo i
O, tak. Dobra, super.
jeszcze jest klientka.
To mi się podoba. Dobra, pozbieramy coś tutaj, nie?
Grzybek.
Zawsze się przydają.
Dobra, tutaj mamy ofiarę do przeszukania. Jedną. A nie, to uszy. A tutaj?
Znak zapytania się świeci.
Aha, tutaj mamy snajperkę. Wiesz co, wezmę.
Już ci się nie przyda.
Wezmę, bo mnie trochę tamta broń zmęczyła już.
No, fajnie strzela w sensie dźwiękowym, ale tak to ja nie widzę w ogóle efektów. Nie jest efektywna.
Ale z drugiej strony <coughs> jednak jak sobie ją... Dobra.
Ale się nie sprawdza nawet jak kurczę cię zombiaki otoczą, no.
Dobra, dobra. Jeszcze gdzieś jest jakiś X. Aha, to będzie ta broń. To nie ma sensu.
Tak.
Dobra, to do motorku wracamy. <coughs> Tylko jeszcze zobaczymy, czy coś tutaj znajdziemy.
<laughs> Jak zwykle. W policyjnym.
Mamy rupiecie, mamy. Trzeba będzie motorek podreperować.
To weź go, bo jest zero totalnie.
O! No i super.
Już nie mamy żadnych rupci.
Zbierzemy gdzieś.
No nie zatrzymuj się specjalnie po to.
Czemu?
No bo tu nie ma, wszystko rozgrabione.
A tutaj?
A no tutaj zostało.
Złomu nigdy dość.
Ile dostaniesz? 3. Jak na taki duży samochód myślałam, że więcej.
Dobrej 3. <clears throat> Ile tam jeszcze mamy? 300 metrów do dojechania.
O, mniej niż 300. No, 300.
Tam już. A! Patrz na to.
To jest jeniec.
Tam. Zabił.
Zabił go!
Cholerka. Ale dziad.
Ja! Kurde!
Nie, tego się nie spodziewałem. I zniknął.
No, wpadł do wody, no.
Ach.
Okej.
Ja myślałem, że po prostu ze snajperki jednym strzałem go rozwalę.
W głowę nie trafiłeś. Kolesie, kurczę.
No. Tu gdzieś jest głośnik. Pokazuje mi na mapie.
Tak, ale to może być Copelanda, wiesz?
Dobra.
Ten głośnik. Albo tam z tej bazy Miru.
Teraz będę się starał, jak coś takiego zobaczę, wiesz, podejść bliżej. Albo faktycznie może celować w głowę, bo...
Nie warto ryzykować życiem zakładnika, nie?
Tak, no i tracimy właśnie te wszystkie punkty, które on daje. Bo uratowany daje chyba tysiaka, w zależności od tego, co zrobimy, czy go wyślemy.
I w zależności od tego, gdzie.
Tak, dokładnie.
To już wiemy, skąd go wziął.